System P T C Windchill jest środowiskiem P L M opartym o technologię W W W, z którego zarządzać możemy bezpośrednio z przeglądarki internetowej lub oprogramowaniu C A D. Aby uzyskać dostęp do systemu, należy zalogować się poprzez login i hasło na wcześniej utworzonym koncie. Administrator systemu zarządza wszystkimi kontami użytkowników. Nazwa konta wyświetlana jest w nagłówku strony. Gdy już zalogujemy się do systemu, zostaniemy przekierowani na stronę główną, w której wyświetlane są My Tasks, czyli wszystkie zadania przypisane do naszego konta, Updates, czyli przeprowadzone przez nas zmiany oraz Checkout Works, czyli obiekty, nad którymi aktualnie pracujemy. Po lewej stronie okna znajduje się panel nawigatora, dzięki któremu mamy szybki dostęp do wyszukiwarki obiektów lub przeglądania kontekstów, do których mamy dostęp. W systemie Windchill wyróżniamy konteksty produktu, biblioteki, projektu czy organizacji. Każdy kontekst może mieć przypisane różne zespoły czy grupy. Kontekst produktu to wszystkie informacje zawierające dokumenty, zespoły, wersje oraz cykle życia dotyczące konkretnego produktu. Bezpośrednio z poziomu systemu Windchill dzięki narzędziu Creo View możemy obejrzeć produkt, jego wizualizację czy strukturę. Jest to ważne narzędzie, ponieważ nie wszyscy w firmie używają narzędzi C A D, a jest to istotne, by mieli możliwość wizualizowania danych przechowywanych w systemie. W nagłówku strony głównej znajduje się rozwijane menu Quick Links, zawierające najpotrzebniejsze narzędzia czy skróty.
Obok znaleźć możemy pole wyszukiwarki wraz z opcją filtrowania obiektów. Dzięki mechanizmowi wyszukiwania możemy natychmiast wyszukać konkretny obiekt, a szukana fraza zostanie zapisana przy następnych próbach.